W sytuacji, kiedy będziemy coraz częściej stosowali przyjazną dla środowiska metodę tiry na tory, to ten terminal tutaj w Przemyślu będzie rozbudowywany. Miejsc pracy ma być wtedy jeszcze więcej. Przemyśl, miasto leżące blisko granicy z Ukrainą, ma korzystać na handlu międzynarodowym. Jesteśmy przekonani o tym, że stworzenie tutaj takiego centrum, wielkiego centrum logistycznego, będzie na pewno służyło mieszkańcom regionu, mieszkańcom subregionu, będzie służyło całym Bieszczadom. Podobnie, szanowni państwo, jak piękno Bieszczad, chcemy, żeby było jak najbardziej udostępnione wszystkim mieszkańcom Polski, mieszkańcom Europy. Dlatego bardzo często z panem marszałkiem rozmawiamy o infrastrukturze. Dlatego kilka liczb. Po pierwsze, z przyjemnością mogę oznajmić, że w ostatnich trzech i pół, czterech latach przekazaliśmy dla Przemyśla i okolic środki finansowe wielkości ponad miliarda złotych na różnego typu inwestycje. Od sportowych przez kulturalne, przez infrastrukturalne, drogowe, kolejowe, na kolejowych skończywszy i wiele oczywiście innych. To jest niezwykle ważne. Ważne jest, żeby dalej rozwijać możliwości komunikacyjne Przemyśla. Rozmawialiśmy z panem marszałkiem często i dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, że w kontekście ogłoszenia przez nas wczoraj programu stu obwodnic, tutaj chcemy, żeby powstała zachodnia obwodnica Przemyśla. Będzie to bardzo korzystne dla wszystkich, którzy będą się przemieszczali na południe, będą chcieli korzystać z uroków Bieszczad i przy okazji również zwiedzić oczywiście Przemyśl, szybciej dotrzeć do Przemyśla, rozładować ruch w samym Przemyślu. Często mówimy o Via Carpatii, mówimy o drodze, która dla tej części Polski jest niezwykle ważna, więc oczywiście ona będzie przebiegała przez Rzeszów i na południe, ale także będzie oznaczała lepsze możliwości komunikacyjne dla Przemyśla, dotarcie do północnych części Polski, do Warszawy czy do Białegostoku. To również jest bardzo ważny element całej logicznej strategii komunikacyjnej dla regionu bieszczadzkiego, dla regionu przemyskiego.